Cześć, z tej strony Mateusz Krawiec, młodszy konsultant systemów NAV i Business Central w firmie Intersys. Dzisiaj w ramach serii Out of the Box chciałbym przedstawić zmianę, jaka została wprowadzona wraz z aktualizacją Wave 1 2022, a konkretnie możliwość określenia odbiorcy faktury sprzedaży wygenerowanej z poziomu zlecenia. Taka funkcjonalność rozszerza obsługę projektów, w których strona otrzymująca usługę jest inna niż strona, która płaci za fakturę. Przygotuję teraz przykładowe zlecenie, by przedstawić nową funkcjonalność. Tworzę nowe zlecenie, określam odbiorcę usługi. Na potrzeby nagrania tworzę na razie jedno zadanie zlecenia i nie uzupełniam wierszy. Mając tak przygotowaną kartotekę zlecenia, mogę przejść do przedstawienia zmian, jakie wprowadziła aktualizacja. Cofając się do poprzedniej strony, możemy zauważyć dodaną skróconą kartę Faktura i wydanie. W tym miejscu użytkownik ma możliwość określenia innego odbiorcę faktury niż ten, który podpowiedział się po uzupełnieniu numeru nabywcy w skróconej karcie ogólne. Przechodząc teraz do wcześniej przygotowanego zadania zlecenia, dodam wiersz o typie fakturowanie. Możemy zauważyć, że po utworzeniu wierszy nie możemy dokonać zmiany numeru odbiorcy faktury. Wygeneruję z poziomu zlecenia fakturę sprzedaży. Po wygenerowaniu na kartotece faktury zostały przeniesione dane odnośnie wydania i fakturowania ze zlecenia. Z tego poziomu faktury sprzedaży w obszarze wydania i fakturowania dozwolona jest tylko zmiana odbiorcy dostawy. Uzupełniam wymagane pola, a następnie księguję dokument. Po znawigowaniu zaksięgowanej faktury sprzedaży możemy zauważyć, że zapisy księgi nabywców powstały na nabywcę określonego w polu odbiorca faktury.
Sprawdźmy jeszcze wydruk. Możemy zauważyć, że analogicznie został zmieniony nabywca oraz adres dostawy. Warto wspomnieć, że powyższe dodanie funkcjonalności przez firmę Microsoft miało źródło w działaniach społeczności zgromadzonej wokół BC. Strona BC Ideas ma za zadanie zbierać sugestie od użytkowników końcowych, a za pomocą rankingu pozycjonowanego poprzez głosy użytkowników Microsoft rozpatruje sugestie, a następnie wdraża je do systemu. Zachęcam do odwiedzenia strony BC Ideas. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam do obejrzenia pozostałych materiałów na naszym blogu.